Cześć, witamy Was już w drugim odcinku naszego programu Mój pies się rzuca. Przypomnijmy sobie Kirę. Kira to suczka, która przed przyjściem do naszego programu rzucała się praktycznie na wszystko. Przypomnijmy sobie, jak zareagowała na Piotrka w trakcie pierwszego odcinka.
Miło mi, że do nas przyjechaliście.
Nam również.
Okej. Już widzę pierwszą sytuację, nad którą popracujemy.
Dlatego jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka, to musicie go zobaczyć.
Dziś kolejna sesja z Kirą i chcielibyśmy troszeczkę inaczej zaaranżować początek spotkania. Wiemy, co zadziałało ostatnio i wykorzystamy sobie pewne elementy. To znaczy chciałbym, żeby Kira, zbliżając się do mnie, przede wszystkim nie spotkała mnie frontalnie, na wprost. Po drugie, mam zabawkę. Jeżeli będzie miała taką ochotę, potrzebę, to może mi tę zabawkę zabrać. Dodatkowo Kasia też ma zabawkę. Jeżeli Kira chciałaby się na niej wyładować, to też ma taką możliwość. Także te trzy elementy wprowadzimy jako zmienną. Michał, szybciutko uciekaj tutaj, bo tam już mamy Kirę. I za chwilkę rozpoczniemy początek naszego spotkania.
Ja tylko ostrzegę, że w trakcie naszej sesji bardzo wiało i choć zrobiliśmy wszystko, żeby zapewnić komfort słuchania, to czasami trochę powieje w mikrofon.
Super. Teraz możesz się z nią harmonizować.
W Mój pies się rzuca często będziecie słyszeć o harmonizacji. Harmonizacja to poruszanie się z psem na smyczy w taki sposób, by słuchać jego sygnałów i na nie reagować.
Super. Położyła łapkę na zabawce, to znaczy, że pokazuje mi, że to jest jej rzecz. Bardzo dobrze.
Jednym z pytań, które dostaliśmy po publikacji pierwszego odcinka, było to, czy dawanie psu zabawki właśnie w ten sposób nie spowoduje obrony zasobów. Ale patrzcie, Kira wykorzystuje zabawkę po to, żeby zebrać zapach Piotrka, a jej podejście do mnie i do Piotrka jest dużo spokojniejsze niż to, które zaprezentowała w pierwszym odcinku.
O, świetnie. Właśnie, już ząbkami mi wyrywa. Ja troszeczkę nie daję, ale w końcu udało jej się zdobyć. Udało nam się cały plan początku spotkania przepracować dokładnie tak, jak sobie założyliśmy. Nie zawsze tak się zdarza, no bo praca z psami wymaga dużej elastyczności, ale tym razem wszystkie trzy elementy i założenia perfekcyjnie udało się nam zrealizować. Świetnie.
Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie głównie Kirze i rzucaniem się na samochody. Ale będą też konie, świstaki, wydry, przywry, koniki polne, morskie i psy podbiegacze. No dobra, tylko część z tych rzeczy będzie, ale zostańcie do końca, żeby zobaczyć, które.
Za chwilkę zrobimy sesję z samochodem, bo obiecałem Wam, że dzisiaj się tym zajmiemy. I mam przygotowaną Zosię, która już tam czeka, wygląda przez okienko i tylko czeka na ten sygnał startu. Chciałbym, żebyśmy, zanim zaczniemy tę sesję, zrobili sobie takie ćwiczenie, żebyś Ty troszeczkę pospacerowała z nią w taki sposób, aby się z nią harmonizować, ok? Więc zróbmy sobie taką rozgrzeweczkę, ok? Także idziesz tam, gdzie idzie Twój pies, tam, gdzie chce pójść i gdzie I synchronizuj się bardzo dobrze. Ciało teraz w drugą stronę, tak jest. Bardzo dobra synchronizacja osi, idziesz za psem. Świetnie, tam się pojawiły charciki, ona zerka na ciebie, synchronizacja. Brawo, brawo, dobrze, dobrze. Super, ekstra. Świetnie. Tak, daj jej tą zabawkę, niech ją sobie weźmie. Super, niech ją trzyma. Charciki widzi.
Tylko że ona ją obgryzie.
Okej, nie trudno, ona jest wpisana już tutaj na straty. Ale teraz bardzo fajnie sobie poradziła, bo zobaczyła, że są w tle charty. Najpierw ciebie poprosiła, dobra, nie idźmy tam. Ty odpowiedziałaś na jej komunikat, po czym ona nagle przekierowała się na zabawkę i na niej się wyładowała. To znaczy w ten sposób Kira rozładowuje nadmiar jakiejś frustracji, trochę niepokoju związanym z tym, że tam pojawiły się dwa, powiedziałem charciki, ale teraz widzę, że to są basenji.
Piotrku, nie chcę być hejterem, ale jeżeli z 200 metrów nie potrafisz dobrze rozpoznać rasy psa, to nie możesz być behawiorystą.
Chciałbym, żebyś sobie, możesz wypuścić tę zabawkę i żebyś ty pokazywała jej, jaka jest decyzja. Czyli wprowadzimy sobie taki sygnał tędy. Ok? Czyli możesz wypuścić tę zabawkę i mówisz Kira tędy i pokazujesz jej, w którą stronę. Tędy i tak, dobrze.
Kira, tędy.
I idziesz w taką stronę, w którą chcesz iść. Super. Świetnie. Teraz wydaj hasło i w drugą stronę.
Kira, tędy.
To, że w naszej pracy bardzo często harmonizujemy się z psem, nie znaczy, że nie możemy wyznaczać mu granic. Jeżeli widzimy, że pies podejmuje złą decyzję, która może mu zaszkodzić, wręcz powinniśmy przejąć inicjatywę i pokazać mu alternatywne zachowanie.
W ten sposób też przyzwyczajamy Kirę do tego, że czasami to my za nią podejmujemy decyzję. Na przykład, gdy zobaczymy, że naprzeciwka zbliża się samochód i napięcie Kiry wzrasta, możemy wydać ten sygnał i zaproponować jej inną trasę, troszeczkę odchodząc od toru jazdy samochodem, tak żeby Kira miała lepszy dystans i lepsze miejsce na minięcie czegoś, co ją niepokoi. Okej, Kasia, i wracamy do harmonizowania. Ja za chwilkę poproszę Zosię, żeby zaczęła jeździć autem.
Słuchajcie, ten program nie powstał po to, żeby pokazywać same sukcesy. Jeżeli coś się nie uda, też zobaczycie to na nagraniu. Bardzo zależy nam na tym, żeby pokazać, że praca z psem jest procesem, który nie jest zero-jedynkowy.
To jest też pewien taki mój problem, że ja jednocześnie instruuję Kasię i staram się tę sytuację kontrolować, przez co odwracam się do Kasi, mówię coś do niej i wkraczam czasami w przestrzeń psa. Okej, odpracujmy sobie to szybciutko.
Nie boimy się robić kroków wstecz i wy też w waszym treningu nie powinniście. W tym przypadku niezwykle ważne było to, żeby ponownie wzmocnić Kirę w tej interakcji, bo zaraz będzie dużo ciężej.
Super, ona już teraz dłużej ją trzyma w pysku, kładzie na niej łapkę. Świetnie. Weź, Kasiu, też jedną zabawkę miej przy sobie, ale zwiń ją w taki sposób, żeby na razie Kirka nie miała do niej Dostępu. Zawsze tę zabawkę będziemy mogli wykorzystać jako formę wyładowania emocji, gdy na przykład za bardzo Kira się zestresuje przejeżdżającym samochodem.
Teraz pora na kolejny żenujący żart lektora. <clears throat> Na ekranie widzimy bandę behawiorystów w naturalnym środowisku dyskutujących o poziomie trudności ćwiczenia.
Przejdź tak, jakbyś tu jechała normalnie na zajęcia. No, tylko tą drogą tutaj. Dobrze. Ona wącha, a ty się do niej dostrajaj. Samochód jedzie dosyć szybko, ona zwiększa odległość, skupia się na węszeniu. Świetnie. Mamy to bardzo ładnie, wyraźnie widoczne w dużym dystansie. Teraz chodź, Kasia, pójdziemy sobie drogą, <clears throat> tak żeby ta sytuacja była nieco trudniejsza. Super. Tak, uważaj, żeby jej nie wpakować na mnie za mocno. Dobrze. I teraz idziesz tam. Tak, na Zosię idziesz. Ok, zdenerwowanie tędy.
Tędy, Kira!
Tak, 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 tak. Spokojnie tędy i wyładuj ją.
Kira, tędy.
Tak, daje jej się wyładować na zabawce. No.
No muszę przyznać, że pierwsza powtórka wcale nie była najlepsza, ale nie zniechęcajmy się. Zobaczmy, co będzie dalej.
Dobra, zabierz na chwilkę, ekstra. I wypuść tę zabawkę z dłoni. Pięknie, dobra. Stop. I teraz tędy, tak. Tak jest i odejdź z zabawką kawałeczek dalej. Dobrze.
Wygląda na to, że druga powtórka też nie jest obiecująca. Poprośmy więc Piotrka o komentarz.
Teraz musimy zrobić chwilę przerwy, żebyśmy mogli zrobić kolejną powtórkę. Z racji tego, że napięcie u Kiry jest duże. Każda taka sytuacja, która stresuje psa, sprawia, że naczynko z emocjami, wyobraźcie sobie, że emocje zbierają się w pewnym naczyniu. I im więcej sytuacji stresujących, tym więcej jest cieczy w tym naczynku. I w momencie, kiedy czuję, że pies potrzebuje chwilę przerwy, żeby się wyładować, to jest troszeczkę czas na to, żeby to naczynko się opróżniło. I trochę można to porównać do takiego schematu regulowania. Kira teraz potrzebuje właśnie chwili, żeby powęszyć, żeby chwilkę odpocząć od tego stresującej sytuacji, która się przed chwilą działa, aby za chwilkę zrobić kolejną powtórkę. Kasia, Karol, Kira, chodźcie teraz do mnie. Dobrze, teraz widzimy, że Zosia jest kawałeczek od nas naprzeciwko. Idziemy w jej stronę. Jak tylko zobaczysz pierwsze spojrzenie Kiry w kierunku Zosi, to staraj się pokazać jej, że to ty podejmujesz decyzję, dobrze? Dobra, no to idziemy w kierunku Zosi. Masz spojrzenie, ona wybiera głową inną stronę, świetnie, teraz harmonizujemy się z psem. Okej. Sama wybrała zwiększenie dystansu, obserwuje, hasło tędy. <clears throat> Tak, hasło tędy i pamiętaj, Kasia, odwrócenie się po tym haśle, nie? Bo teraz twoje ciało jest skierowane w kierunku Zosi, odejdź kawałeczek dalej i tam troszeczkę ją daje się wyładować.
W pracy z psem czasami nasze założenia się nie sprawdzają. Zobaczmy, co zrobić w takim momencie.
Nie, musimy zmniejszyć poziom trudności teraz, bo jej reaktywność się zwiększa, nie zmniejsza. Musimy popracować tak, wolniej, na mniejszym poziomie trudności. Okej, dobra, no to pa. Kira poszła zupełnie w drugą stronę. Musimy teraz trochę rozcieńczyć warunki, to znaczy popracować na mniejszym poziomie trudności. Poprosimy Zosię, żeby jechała troszeczkę wolniej, spokojniej, aby Kira w takich lżejszych troszeczkę sytuacjach mogła popracować nad tym, żeby radzić sobie właśnie z stresem związanym z przejeżdżającym samochodem.
Wszyscy gotowi? Można zaczynać?
Okej, Kira idzie, w tym momencie zaczyna wąchać, obserwuje samochód, pyta Kasię, Kasia w bok! O właśnie, tak jest, ona bardzo wyraźnie teraz ciebie zapytała, czy możecie zwiększyć odległość. Super! Świetnie, i masz drugi samochód z drugiej strony, więc nie jest tak łatwo. Okej, teraz staraj się z nią. Dobrze. I teraz podejmij decyzję. Tak jest, pięknie. I teraz do niej się dopasuj. Zobacz, jak ładnie poprosiła ciebie o to, żeby odejść troszeczkę w drugim kierunku. Super.
No i zobaczcie, po obniżeniu kryteriów mamy pierwszy sukces i śmiało mogę powiedzieć, że nie jest on mały.
Ale ta powtórka była bardzo ładna, tym bardziej, że się pojawił samochód z drugiej strony. I rzeczywiście ona coś z tego teraz wyniosła. Wyniosła to, że nawet jak jest stresująca sytuacja, to może zwiększyć dystans, może odejść troszeczkę dalej i poczuć się w ten sposób lepiej. Wiadomo, że im dalej od bodźca, tym bezpieczniej. Jeszcze raz zapraszam na punkt startu. Ok, już teraz się harmonizuj z psem. Harmonizuj, harmonizuj, świetnie. Tak, Karol, ty też. Tak jest, harmonizuj. Świetnie, samochód jedzie, harmonizuj. Bardzo dobrze, twój pies bardzo dobrą decyzję wybrał. Teraz się pojawił inny pies z naprzeciwka, więc mamy kolejną sytuację, z którą musimy sobie poradzić. Super, i teraz decyzja i w prawo. Tak jest. Okej, mamy wyładowanie, bo dwa stresory z dwóch stron. Podobało mi się, jak sobie najpierw poradziła z samochodem, potem sobie poradziła z psem. No ale oczywiście trzecia sytuacja, czyli znowu ruch w kierunku samochodu, już było too much, czyli to naczynko z emocjami się przepełniło i mieliśmy troszeczkę takie...
Takie szarpnięcie. Niestety w treningu takie rzeczy mogą się zdarzyć, dlatego poprosiliśmy opiekunów, żeby zaopatrzyli siebie i Kirę w szelki, bo wiedzieliśmy, że na obroży takie coś byłoby dużo bardziej niebezpieczne.
Myślę, że tak, zabawka będzie nam służyła po to, żeby wyładować ją po sytuacji. A na razie w trakcie mijania skupmy się na tych dwóch elementach, czyli albo decyzja, albo harmonizowanie. Więcej harmonizowania, myślę, że to jest jej bardzo potrzebne. Ona podejmuje takie decyzje i prosi o zwiększenie dystansu, musimy to wzmacniać.
Ale czasami oczywiście to ty będziesz musiała podjąć za nią decyzję. Zapraszam znowu na drogę naszą i wykonamy kolejną powtórkę. I harmonizujemy się. A poczekaj, bo teraz ona nie jest skupiona na samochodzie. Ja chciałbym, żeby była tego świadoma. Schowaj, Karol, do kieszeni może zabawkę.
No właśnie, nie chcemy odwrócić uwagi Kiry od samochodu, od problemu. Chcemy, żeby była świadoma tego, że samochód tam jest i żeby mogła podejmować właściwe decyzje.
Idziecie za nią. Oś, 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 tak, oś, Karol, oś, tak, tak, tak. Okej. Dobra, decyzja. Świetnie i harmonizujemy. Bardzo ładnie. I wracasz sobie. Bardzo dobrze. Niech sobie obserwuje, niech patrzy, co się dzieje z tym samochodem. Niech sobie kawałek równolegle przejdzie. Dobrze, zatrzymajcie się. Tak, tak, tutaj synchronizacja tempa. Bardzo dobrze. Świetnie. Ekstra. I zabawka. Teraz zabawka dopiero. Tak jest. Super. Udało nam się teraz połączyć wszystkie trzy elementy, czyli możliwość podjęcia decyzji za psa. Na początku Kasia musiała podjąć decyzję, ponieważ Kira zaczęła się usztywniać. Wiedzieliśmy, że ta odległość minięcia od samochodu będzie zbyt mała. Potem były elementy właśnie dostrajania swojego ruchu i tempa do tego, co robi pies. No i na koniec, w momencie, kiedy samochód już nas minął, no to mamy ten element wyładowania na zabawce, co już wiemy bardzo Kirze pomaga. Jeżeli widzę, że reaktywność się zmniejsza, a nie zwiększa, to nie ma potrzeby robienia aż tak długich przerw. Spróbujemy zrobić jeszcze jedną powtórkę i popracujemy nad tym, żeby zsynchronizować te trzy elementy. Okej, dobrze, bardzo dobre zgranie tempa teraz. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze, fajnie, bardzo fajnie. Świetnie, dużo wącha, ale wiemy, że będzie bardzo blisko. I za nią, za nią, za nią, za nią, dobrze. Decyzja teraz troszeczkę dalej. Dobrze, Michał troszeczkę dalej od psa. Świetnie. Szybsze tempo, Karol, za bardzo zostajesz z tyłu. Bardzo ładnie. Świetnie. Teraz Kira została bardzo długo wąchając przy ulicy i bardzo fajnie się w ten sposób regulowała, bardzo dobrze sobie radziła ze stresującą sytuacją i dopiero w ostatnim momencie musieliśmy podjąć za nią decyzję, bo wiedzieliśmy znowu, że zbyt ciasne minięcie się z samochodem będzie dla niej za trudne. To już wiemy po pierwszych dwóch powtórkach, dlatego teraz trzeba tak dopasować ćwiczenia, aby grać jak największym sukcesem.
Piotrku, żeby nie zarzucili nam, że cały czas pracujemy na placu treningowym, przejdźmy może w jakieś spacerowe warunki, ok?
Ok, teraz wprowadzę Was w to, co będzie się za chwilkę działo. Pójdziemy sobie na spacer wiejską drogą, czyli coś zbliżonego do środowiska, w którym mieszkacie. Widzę, że sobie jest biegacz, widzę, że idzie inny piesek, jest też samochód, Zosi akurat, ale też przejeżdżają tą drogą inne samochody. Dlatego chciałbym, żebyśmy te narzędzia, które nam zaczęły działać, przenieśli sobie w sytuację spaceru.
Niektórzy jak mantrę powtarzają, że takie i takie metody treningowe są lepsze, ponieważ na spacerach zdarzają się różne stresujące sytuacje. No i mają rację, zaraz zobaczymy, że rzeczywiście się zdarzają, ale ważne jest to, żeby nie traktować ich jako kolejny problem, a szansę na jego rozwiązanie.
Ok, usztywnia się jej ciałko, poczekaj, świetnie, bardzo dobrze teraz zaproponowała się jej zwiększenie odległości, pójdź tam, gdzie ona idzie i zgraj się z nią.
Uwaga, teraz czas na dygresję, ale bardzo ważną. Posłuchajmy przez chwilę Piotrka.
Zwróćcie uwagę, że odległość, w której reaguje Kira, jest duża. Mamy około 100 metrów od drugiego psa i Kira już w tym dystansie prosi o zmianę kierunku. To ważne, żebyśmy nawet w tym dystansie odczytywali komunikaty psa. Komunikacja psów to nie jest coś, co się dzieje pysk w pysk. Komunikacja się zaczyna dużo wcześniej. Pamiętajcie, że psy do tego, żeby czuć się bezpiecznie w komunikacji, potrzebują tego dobrego harmonizowania się z nami już w dużo większym dystansie. Kira wybiera zwiększenie dystansu, obserwuje go, zbliżając się do niego wącha. To jest bardzo fajne zachowanie, bo w ten sposób sama sobie reguluje podejście, zbliżenie się na mniejszą odległość do drugiego psa, a jednocześnie jest w tym rozluźniona, nie ciągnie na smyczy, nie wypatruje, nie szczeka, nie grozi. Dlatego fajnie też, że Kasia synchronizuje się z nią i dostraja swój ruch do ruchu psa. Ok, mamy kolejne stresujące bodźce, czyli konie, które przyjeżdżają. Tu Kira bardzo fajnie też odwróciła się, zajęła się wąchaniem i interesuje się tym, co akurat ma dostępne. Akurat dostępna jest mulda rozjeżdżonego piachu, rozjeżdżonej ziemi na naszym terenie szkoleniowym i wykorzystała ją do tego, żeby powąchać w momencie, kiedy mamy mnóstwo stresorów wokół. Ok, teraz troszeczkę się usztywniła.
Kira, tędy.
Tak, bardzo fajnie Kasia jej pomogła i wydała hasło tędy, zwiększając dystans. Pięknie. Cieszę się, ponieważ widzę, że zarówno Kasia, jak i Karol coraz lepiej rozumieją swojego psa i coraz fajniej potrafią się do niego dostroić, dopasować swój sposób zachowania do tego, co się dzieje z Kirą, bo właśnie o to w tym chodzi. Ja jestem tylko osobą, która jest drogowskazem, a tak naprawdę to rola Kasi oraz Karola te moje wskazówki wdrożyć w życie codzienne.
I tu zgłaszam się ja jako lektor, by dopowiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Pamiętajmy o tym, żeby dostosowywać metody do psa, a nie psa do metod. No ale wróćmy do naszej sesji treningowej i do Zosi.
No, Zosia trochę przegina, bo jedzie no dosyć szybko. Świetnie, Kira zerknęła też na pana i wybrała odejście. Brawo! To była chyba najtrudniejsza z sytuacji, którą mieliśmy do tej pory i Kira sobie znakomicie z tym poradziła. Sama wybrała węszenie, które jest dla niej naturalnym sposobem na to, żeby poradzić sobie ze stresem i zerknęła na Zosię, która jechała, no szybko jeszcze jechała przez kałużę i hałasowała, po czym sama stwierdziła, dobra, odejdę, bo ta strategia mi najczęściej działała.
A ja znowu się wtrącę. Niektórzy myśleli, że Kira zawsze będzie potrzebowała szarpaka do tego, żeby nie reagować agresywnie przy Piotrku albo przy mnie. Zobaczcie, jak świetnie sobie radzi bez niego.
Wasze działanie, no, pan z kijkami, pies, konie galopujące, jadący samochód.
Kijkami szedł, nie?
Twoja praca też była świetna. Ja tutaj tłumaczyłem, to pewnie usłyszysz na filmie. Już nie będę powtarzał teraz, że bardzo fajnie te moje wskazówki wdrażasz w to, co robisz z Kirą. Zaczynasz już czuć to, co i kiedy zrobić. To jest bardzo ważne.
No i w końcu docieramy na tę wymarzoną wiejską drogę, gdzie zaraz będziemy mogli kontynuować trening z samochodami.
I teraz obserwuj, Kasia, co ona robi. Jak zauważy dwa psy, to wtedy zobaczymy, jaką decyzję podejmie. Jeżeli będzie trzeba podjąć decyzję za nią, to to zrobi.
No i co? Miały być samochody, a były już konie, a teraz są psy? Jeszcze chyba tylko podbiegacza nam brakuje.
Widać, że zwiększa troszeczkę odległość. Zerknęła na psy, troszeczkę jej się podniósł ogon w tym momencie. Tak, w tym momencie też zauważyła i zaczyna wąchać. Ekstra, znowu zerknęła i zobaczmy, co zrobi. Dobrze, bardzo dobrze stoisz, bardzo dobrze się ustawiłaś. Tak jest. I myślę, że teraz możesz zrobić jeszcze chwilkę i kroczek z hasłem tędy, żeby zwiększyć dystans.
Kira, tędy.
Dobrze. Tak jest, znakomicie. Znakomicie, znakomicie, pięknie. To już był bardzo mały dystans. Super. I troszeczkę większej odległości, niech sobie obserwuje psiaki, które przechodzą. Mhm. Spokojnie, poczekaj, aż teraz zrezygnuje i wtedy sobie odejdziecie kawałeczek dalej. Super, teraz zabawka, zabawka. To jest ten moment, kiedy ona potrzebuje wyładowania na czymś. Świetnie. I zobacz, Karol, mieliśmy to, czego chciałeś. Frontalne najście, decyzja psa i teraz zobaczcie, jaka mała była odległość.
I to było podejście face to face, na wprost. Bardzo fajnie też...
A wcześniej nie powinnam spróbować jej odwołać, żeby... Nie?
Nie, nie, bo ona...
Trzeba dać jej się konfrontować, tak?
Myślę, że tak, że tutaj jakby raz ci się udało troszeczkę dobrze podjęłaś decyzję zwiększenia odległości.
Żeby...
Za pierwszym razem poprosiła się ją Kira tędy, po czym ona odeszła trochę bezpiecznej odległości, stanęła, obserwowała sobie te psy i już w tym momencie myślę, że nie była w stanie odejść, bo one już były w linii, tak? Mijały nas i musiała się upewnić, że sobie odejdą, że pani ich nie puści, nie wiesz, nie podbiegną do niej i tak dalej.
Piotrku, przypomnij mi następnym razem, żebym już więcej nie wykrakiwał tych ciężkich sytuacji, dobra?
Okej, widzę, że biegnie podbiegacz, pies bez smyczy. Sytuacja, która się zdarza też podczas codziennych spacerów. Spokojnie będziemy tutaj próbowali sobie z tą sytuacją poradzić. Specjalnie odeszliśmy troszeczkę dalej, żeby nie być w sytuacji, kiedy ona będzie zmuszona do konfrontacji z tym psem. Jeżeli ten pies zdecyduje się do nas podbiec, to robi to na własne ryzyko i wtedy zobaczymy, co się będzie działo. Będę dopasowywał nasze działanie do sytuacji. Możemy jeszcze kawałeczek, Kasia, sobie. Kawałeczek zwiększyć dystans, tak.
Piotrek po krótkiej obserwacji podbiegacza stwierdził, że całkiem nieźle się komunikuje. Znaczy, węszy. Stwierdziliśmy zatem, że to będzie kolejna fajna szansa na wzbogacenie naszej sesji treningowej. Patrzcie.
Idzie po pomoc w postaci zabawki. Daj jej ją, po prostu niech ona sobie ją ma. Tak jest. I odchodzi. No to pójdźmy za nim. Obserwuje, wącha.
Ale zobaczcie, nasza Kira też bardzo pięknie się komunikuje i świetnie sobie radzi w tej sytuacji.
Obserwuje i wącha. Super. Bardzo dobrze. Świetnie. Ekstra. Tak jest. To jest też dobry przykład na to, jak sobie radzić z psami podbiegaczami. Podstawą w takich sytuacjach jest przewidywanie to, w której przestrzeni powinienem się znaleźć. W momencie, kiedy wiem, że pies do mnie podbiegnie, to widzę, że opiekun idzie drogą, to minięcie go en face będzie najtrudniejszą sytuacją. Dlatego wybraliśmy sobie taką przestrzeń, gdzie ten pies oddalił się na pewną odległość od swojego opiekuna, ale nie wszedł w bezpośredni kontakt z nami.
No dobrze, Piotrku, ale pamiętasz? Poprosiliśmy Zosię o pomoc, bo chcieliśmy przetrenować sprawę z autami. Wróćmy może do treningu z tym związanego.
Proszę bardzo, jedzie samochód z naprzeciwka. Tędy chyba tutaj decyzja, bo widzę, że napięcie wzrasta, jest coraz bardziej usztywniona. Odejście. Jeszcze raz hasło. Tak. Dobrze, dobrze wybrała odejście. Tak jest. Daj zabawkę teraz, Karol. Tak, super. Okej, tak.
I zobaczcie, Kira już nie potrzebuje zabawki, żeby się uregulować. Woli obserwować.
Nie ma u Zosi taryfy ulgowej. Zosia jechała najszybciej jak może jechać z samochodem 4x4 po takiej drodze.
Ale bardzo fajna, fajna reakcja też Kasi. Widać było chwilowe napięcie u Kiry, natomiast to, co mi się podoba, to to, że Kira bardzo szybko potrafi wrócić do tego, czego się nauczyła, czyli tego, jak sobie radzić właśnie w stresujących sytuacjach. Słuchajcie, mamy jedną sesję i dla mnie jest to ogromny sukces. I pamiętajcie, nie zakładajcie sobie, że w jednej sesji uda Wam się wypracować wszystko. Podczas jednej sesji możemy osiągnąć jakiś progres, możemy zrobić jakiś postęp, natomiast nie uda nam się psa, który już ma pewne nawyki, już ma wiele doświadczeń z tym, że oszczekał na przykład samochód, oszczekał jakąś osobę czy innego psa, żeby nie robił tego w ogóle. Pies uczy się, jak radzić sobie ze stresem i to zaczyna sobie generalizować i to jest piękne w tym, co się udało dzisiaj zrobić z Kirą.
Ale słuchajcie, mogę Wam obiecać, że nie osiądziemy na laurach. Naszym celem jest to, by wypracować narzędzia radzenia sobie ze stresem u Kiry, tak żeby można było ją wprowadzić w sytuację życia codziennego.